Ja mam takie pytanie. A co PiS przez dwa lata swojej kadencji zrobił dla Polski? Wy cały czas tylko wyzywacie P O, a PiS nawet nie zdołał utrzymać całą kadencję przy władzy. Zdołał raptem dwa lata, a potem rząd y, musiał się zmienić, bo PiS nie dał rady. Za rządów PiSu wszystkie niewygodne dla PiSu opinie były tłamszone pod zarzutem korupcji, pod wszelkimi innymi zarzutami. Zamykało się ludzi, ponieważ yy, byli dla PiSu niewygodni. I dlaczego wy nie zaprosicie do studia kogoś z P O? Sami pisowcy, nikt z P O żadnego obiektywizmu. Ja tego nie rozumiem.
Panie ministrze?
No, myślę, że jest to głos, który warto skomentować, dlatego że mówiąc o y, jakimś tłamszeniu tutaj przez PiS y, tego przekazu y, publicznego, chyba y, nie widzi się tego, co jest y,